Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku Barana i zapraszam do wysłuchania Waszego czytania na listopad. Przypominam, że warto też obejrzeć swój znak księżycowy, swój ascendent. Na pewno znajdziecie dla siebie tam informacje. Dziękuję wszystkim moim widzom, kto mnie ogląda, kto subskrybuje ten kanał, kto pisze komentarze, kto wspiera. Zachęcam nowych widzów albo widzów, którzy oglądają moje czytania, ale nie subskrybują kanału, do zasubskrybowania. Będziecie na bieżąco z nowymi filmami i informacjami. I przechodzimy do Waszego rozkładu. Pierwsze karty już Wam wyciągnęłam. To przesłanie od przodków, karta metaforyczna i afirmacja też od przodków. I Wasze przesłanie. Opiekunka pokoju Wam wyszła. Nie musisz mieć racji. Przesłanie tej karty prosi Ciebie o to, żeby wybrać spokój i szczęście, a nie potrzebę posiadania racji. Zamiast starać się udowodnić swoje racje, zachowaj energię na to, co ważne. Innymi słowy, ostrzega przed jakimiś nadmiernymi wydatkami energetycznymi, szczególnie na walkę, na udowodnianie, może na jakieś inne rzeczy, które nie opłacają się, które nie przyniosą Wam korzyści, nie dadzą Wam nic na wyjściu, ale energii będzie zmarnowana bardzo dużo. Więc tutaj swój ogromny energetyczny potencjał, który Wy macie, stosujcie jakby prawidłowo. Być może tutaj też jesteście proszeni o taki energooszczędny tryb, ponieważ będą jakieś sytuacje, gdzie akurat będzie potrzebna ta energia. Szczególnie to dotyczy materii. Być może trzeba będzie popracować jeszcze na coś, żeby osiągnąć większe plony, większe rezultaty w aspekcie materialnym. Więc nie rozpraszajcie się teraz na jakieś drobiazgi, na jakieś rzeczy niepotrzebne. I zobaczymy, jaka afirmacja tutaj u nas wyszła od przodków. Taka karta metaforyczna. Pokazano, że przed Wami jakiś wysiłek. Skoncentrujcie się właśnie na tym, na jakiejś pracy. No zobaczymy, przeczytamy, o co tutaj chodzi. Przyjmowanie odpowiedzialności. Moja droga to to miejsce, gdzie prowadzi mnie wszechświat i ja ze spokojem przyjmuję to. Moja droga nauczy mnie żyć lepiej. Ja uwalniam wszystkie swoje strachy. Przyjmuję to, że tylko ja jestem w stanie tworzyć swój los w oparciu o wsparcie <laughs> wszechświata. Ja przyjmuję odpowiedzialność za swoje życie. Mianowicie to daje mi siłę przezwyciężać wszystkie przeszkody i wyjść w najwyższy punkt mojego rozwoju i szczęścia.
Więc moje drogie barany, wygląda na to, że Wasza potężna energia potrzebna do jakiegoś innego dzieła, czy do pokonania na przykład jakiegoś programu rodowego, w którym jesteście, czy do jakiegoś wysiłku, do jakiejś pracy, ale na pewno nie na rozpraszanie, nie na chaos, nie na udowadnianie bądź jakiekolwiek jeszcze niepotrzebne rzeczy. Więc zweryfikujcie, czy prawidłowo zarządzacie swoimi pokładami energetycznymi. Główna energia miesiąca, siódemka monet. To taka energia, która mówi o tym, że potrzebna cierpliwość. Może nie wszystko daje się zrobić tak szybko, jak nam by się chciało i jest tak zwana lekcja cierpliwości. Natomiast to też taka energia, która mówi o tym, że tutaj będziemy zasiewać jakieś nasiona, nie mamy pewności, czy nam to wyrośnie, czy nam to oprocentuje. Albo pewna grupa baranów tutaj pracowała już na coś i plony nie cieszą. Nie wyrosło to takie, jak nam by się chciało. I listopad będzie dobrym miesiącem, żeby przyjrzeć się tym być może metodom, strategiom, które Wam nie procentują już, sposobom postępowania, reakcjom, które Wam nie procentują. Pokazano, że coś nie niesie dla Was korzyści, coś nie rośnie, nie kiełkuje, nie daje Wam dobrych plonów, nie daje Wam dobrych owoców. I może z tego trzeba zrezygnować bądź podkorygować coś, żeby to było bardziej efektywnie. I właśnie na to trzeba skierować swoją energię. Zobaczymy, co u nas w pracy. Dwie dwójki. Kontakty, spotkania biznesowe, zawodowe, być może dwie prace, kilka projektów w pracy, dwa etaty na przykład. Też dwójka, taka niestabilność, może być raz więcej na przykład zamówień, bądź więcej roboty, raz mniej. Bądź człowiek musi żonglować, cały czas być w ruchu, żonglować jakimiś okolicznościami, <laughs> jakimiś rzeczami, żeby utrzymać tą równowagę. Też to kiedy bardzo dużo komunikacji i warto postawić na komunikację. Nawet od komunikacji z innymi ludźmi może zależeć wasze dochody bądź poczucie, samopoczucie w pracy.
Dla pewnej grupy baranów może chodzić o znalezienie dodatkowej pracy, bądź ktoś zastanawia się nad tym, czy nie zmienić na przykład pracy, czy coś by nie było lepsze dla mnie, albo kilka projektów, kilka obowiązków naraz, które się wykonuje. Jakieś ważne spotkania, przy czym może tak być, że jakieś spotkanie nawet w nieformalnej atmosferze z kimś się znacie z pracy, nawiązywanie nowych kontaktów, jakieś nowe znajomości poprzez aspekt pracy, albo nawet jakieś romantyczne historie, które wiążą się też z pracą. To też takie sytuacje, kiedy trzeba z czymś się pogodzić i kiedy nie da się w pojedynkę coś zrobić, kiedy potrzebna jakby działać w parze bądź w grupie. Co w finansach patrzymy? No, w finansach jakieś sukcesy, dobre wieści. Będziecie zadowoleni z jakichś swoich osiągnięć finansowych. Możliwe tutaj będzie chodziło o jakieś wyjazdy bądź o środki transportu. Odnowienie środków transportu, jakiś nowy samochód na przykład w perspektywie, bądź już jest jakiś zakup dla poczucia takiej satysfakcji. To coś pięknego, być może coś drogiego, co daje poczucie pewności. As kielichów też mówi o tym, że to mogą być pieniądze z jakiegoś dodatkowego źródła, z jakiejś pasji. Pieniądze w potencjale, kiedy przychodzi pomysł, kiedy jest jakiś projekt, który trzeba jeszcze realizować, który przyniesie większe korzyści na dłuższą perspektywę, chociaż to też i jednorazowy wpływ. As kielichów może mówić o jednorazowym dobrym wpływie w tym miesiącu. Albo jest jakiś potencjał, jakiś projekt, który, jeżeli będziecie go rozwijać w dalszej perspektywie, przyniesie dla Was bardzo dobre korzyści w finansach. Zobaczymy, co u nas w relacjach z rodziną, z bliskim otoczeniem. Pokazana tutaj jakaś przyblokowana komunikacja. Albo Wy separujecie się, chcecie mieć jakby mniejsze kontakty z kimś z rodziny, albo nawet zrezygnować z relacji, z kontaktów z kimś z rodziny.
Albo to takie kontakty, kiedy ludzie rozmawiają do jakiegoś stopnia. Jakby do jakiegoś stopnia możemy rozmawiać, dalej nie idzie u nas komunikacja, dalej nie ma porozumienia, dalej nie możemy jakby o wszystkim rozmawiać i nie możemy otworzyć się na siebie. Też pokazano, że tutaj jakieś pytania odnośnie spraw finansowych będą ważne dla Was i tutaj te pytania powiązane z członkami rodziny, z bliskim otoczeniem, jakby pokazano dużo rozmów odnośnie albo pieniędzy, albo pracy, albo jakiegoś zakupu, albo jakiejś materialnej rzeczy. Mag też mówi o relacjach z rodzeństwem, więc tutaj możecie mieć jakieś sprawy z rodzeństwem, nawet finansowe sprawy, albo nawet jakieś pomysły do wspólnej realizacji. Jakby będziecie chcieli realizować jakiś pomysł z kimś z rodziny. Być może nawet ruszycie, zrobicie pierwsze kroki w tym kierunku. Mag też nas ostrzega nieraz przed jakimiś przekrętami w informacjach. Kiedy źle rozumiemy siebie nawzajem i się obrażamy, więc uważajcie, żeby wasze słowa nie były przekręcone, nie były źle zrozumiane i też starajcie się jakby obiektywnie odbierać przekaz od innych osób, postarać się nie jakby odbierać to jakoś tam negatywnie. Mag mówi też o możliwościach, że wszystko w waszych rękach. Jeżeli zechciecie na przykład skontaktować się z kimś, zechcecie na przykład jakiejś pomocy od osoby bliskiej, to potraficie się dogadać. Natomiast też to może być jakaś prośba od bliskiej osoby, w której będziecie w stanie pomóc. Single, co w miłości? Tutaj pokazane, że albo wy wychodzicie z jakiejś relacji, albo jakaś relacja chce przejść na inny poziom, albo poznajecie kogoś, kto dopiero po zakończeniu związku, kto dopiero po rozwodzie, kto jeszcze nie do końca pozbierał się po jakiejś ciężkiej relacji. Zobaczymy dla tych, kto jest w związkach.
Rydwan, ósemka monet. No tutaj takie związki mogą iść, gdzie się spotykacie na przykład od czasu do czasu, ponieważ możecie mieszkać w różnych miejscowościach na przykład. Każdy ma swoją pracę, każdy ma swoje obowiązki. Tutaj takie relacje, gdzie bardziej przyjeżdżacie, spotykacie się raz na jakiś czas. Dla związków takich niejasnych, Rydwan i ósemka monet mówi o tym, że ktoś może Was nie do końca poważnie traktować, bardziej stawiać na życie socjalne, uciekać gdzieś, taka energia ucieczki. Nie ma dobrego połączenia, ciepła, na pierwszy plan wychodzi praca. Dla tych, kto jest w stałych, konkretnych związkach, to tutaj będzie chodziło o planowanie jakiejś podróży, o planowanie jakiejś wspólnej pracy odnośnie związku. To może być wspólny na przykład remont mieszkania, wspólny jakiś cel finansowy. Tutaj też będzie chodziło na przykład o wyjazdy, że partner gdzieś wyjeżdża za pracą, bądź wy wyjeżdżacie gdzieś, albo tak jak powiedziałam, wspólny wyjazd. Pytania powiązane ze środkiem transportu, to kupowanie na przykład wspólnego rodzinnego samochodu i takiego typu rzeczy. Rydwan mówi też o przyspieszaniu, o tym, że gonimy za czymś, chcemy coś osiągnąć i to jest, ja mówię dla konkretnych, stałych relacji, jest nasz wspólny cel w naszym związku i na to pracujemy i rzeczywiście w tych pytaniach mamy rezultaty. Robimy krok do przodu i mamy satysfakcję z tego, że nam to się udało. Nieraz to takie poczucie też kontroli w związkach, kiedy my odczuwamy, że nasz partner albo partnerka już za dużo kontroluje wszystko, albo też jest ostrzeżenie dla nas, żeby nie wejść w rolę takiego kontrolora, który wszystko kontroluje, pilnuje, kto czym się zajmuje, więc tutaj pokazano, żeby nie przekraczać jakieś takie granice, jeżeli chodzi o kontrolę. Tak, robimy wszystko jakby w dobrych intencjach, natomiast jest pokazane, że jeżeli ktoś na coś jeszcze nie jest gotowy, bądź nie robi to, czego wy oczekujecie, jakby nie próbujcie za mocno naciskać, ponieważ nie przyniesie to dla was pożądanych wyników. Tak. I zobaczymy niespodzianki miesiąca. Tutaj można wybrać. I tak, numer 1. Wasza niespodzianka. Ryby i chmury.
Jakaś sprzeczka z mężczyzną albo w ogóle z jakąś osobą, gdzie będzie chodziło o pieniądze. Też możecie podejrzewać kogoś o jakieś przekręty powiązane z pieniędzmi, o jakieś oszustwa, o jakieś naciągania, o ukrywanie jakichś pieniędzy, o wykorzystywanie. A ryby też nieraz pokazują uczucia, więc tutaj sprawy uczuciowe. Jakieś sprzeczki, jakieś nieporozumienia, nawet zazdrości powiązane ze sferą uczuciową. Albo to skierowane w Waszą stronę, że ktoś jest o Was zazdrosny, może ktoś ukrywać swoje uczucia, pokazywać odwrotnie, być takim zimnym specjalnie, żeby nie pokazać, że jestem zainteresowany albo zainteresowana. Albo Wy możecie być zaangażowani w jakąś relację, ktoś Wam może się podobać i możecie być zazdrośni bądź obawiać się o jakieś nieszlachetne czyny tej Waszej osoby. Może być jakiś kłótliwy tutaj mężczyzna w Waszym polu, bądź taka osoba, która jest ponura, smutna, poirytowana, jakaś irytacja tutaj właśnie przy takiej osobie. Numer 2, patrzymy. Spotkanie z przyjacielem, z przyjaciółką, gość w domu, ktoś przyjeżdża do Was, szczególnie przyjaciel, bądź kogoś, kogo bardzo lubicie, kto Was bardzo lubi. To jakieś pytania powiązane ze zwierzakami, może u kogoś pojawi się nowy zwierzak, bądź jakaś tutaj przemiana powiązana ze zwierzakiem. To takie sytuacje, że możecie z kimś się zaprzyjaźnić, z nową osobą, a również być zaproszeni. Jakby tutaj jakiś przyjaciel bądź przyjaciółka wychodzi z inicjatywą i gdzieś Was zaprasza. I albo odwrotnie, że Wy kogoś zapraszacie i ten ktoś zgadza się. I tutaj chodzi o jakieś spotkanie. To jakieś romantyczne historie, gdzie pojawia się uczucie, pojawia się zaangażowanie, ciepło, chęć wspierać, pomagać w jakichś nowych początkach.
Romantyczne spotkanie, które przyniesie dużo pozytywnych emocji, takie poczucie ciepła i akceptacji. Albo ktoś może wyrażać takie uczucia w waszą stronę. Ciepło, akceptację, chęć wsparcia, szacunku, wybaczania. To też energia takiego wybaczania radykalnego. Numer 3. Dom i książka. No, na przykład zdalna praca to jakiś sprzęt, który kupujemy do domu, szczególnie elektroniczny, telewizor, <laughs> telefon, tam laptop. To jakaś tajemnica powiązana z domem, może jakaś magia, nawet mistyka powiązana z domem, z jakimś miejscem. Na przykład jeżeli szukacie jeszcze jakieś miejsce dla siebie, nieruchomość, to może Wam coś się spodobać, pojawić się jakaś interesująca oferta i będziecie chcieli to sprawdzić. A książka też mówi, że może być coś ukrywane odnośnie jakiejś nieruchomości, więc jeżeli teraz jesteście na etapie kupna albo wynajmu, to bądźcie uważni, ponieważ książka mówi o tym, że jest jakaś tajemnica, jest coś ukrywane odnośnie jakiegoś domu, jakiegoś mieszkania, jakiejś nieruchomości. Natomiast może chodzić o konkretną osobę, mężczyzna i książka. To mężczyzna, który coś ukrywa. Jakaś tajemnica, tajemnicza komunikacja, tajemnicza relacja, być może spotkanie tajemnicze w domu waszym bądź w domu jakiejś osoby. To edukacja zdalna, będziecie czytać jakąś ważną literaturę, to też bardzo ważne dla nas. Nieraz odpowiednia książka może odmienić nasze spojrzenie na różne zagadnienia życiowe. To intelektualne rozmowy z jakimś mężczyzną o duchowości bądź o sprawach finansowych. Ale tutaj też trzeba być czujnym, ponieważ książka mówi o jakimś ukrywaniu, o tym, że czegoś nie widzimy od razu. Tak to jest tutaj pokazane. Bardzo dziękuję, życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.